W zimnym i ponurym pałacu Greenwich wczesnym rankiem 6 stycznia 1540 roku czas zdawał się zatrzymać pod niemal duszącą presją. Cisza panująca w komnacie małżeńskiej nie niosła ze sobą żadnego spokoju, była raczej napięciem tak ostrym, jak zardzewiały nóż. Anna Kleve stała nieruchomo, przypominając posąg z kości słoniowej owinięty ciężkimi tkaninami i ozdobami, które słabo migotały w niepewnym blasku świec. Miała zaledwie 24 lata, ale emanowała niemal absolutną czystością. Jej skóra wydzielała delikatny zapach wody różanej, wymieszanej ze świeżym aromatem dopiero co upranego lnu. Dziewiczy zapach, który w tym pomieszczeniu pełnym sekretów i złowieszczych przeczuleń wydawał się wręcz obcy. Jej oddech był jedynym stałym rytmem w pokoju, a dłonie spoczywały na sukni wyszywanej perłami sprowadzonymi z Morza Północnego. Jednak poza solidnymi dębowymi drzwiami rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej, bardziej surowo i brutalnie. Człowiek, który miał ją objąć, nie był atletycznym i eleganckim księciem, którego wychwalały europejskie kroniki. Henryk VIII stał się olbrzymią masą mięsa, przekraczającą 140 kg, kolosem pokonanym przez własne ciało. Gdy służba zmagała się, by przygotować go na noc poślubną, powietrze wypełniał nie do zniesienia odór, którego nie dało się zagłuszyć kadzidłem ani drogimi żywicami. Był to zapach śmierci w życiu. Jego lewa noga nieustannie ropiała z powodu wrzodu, wydzielając zgniły, metaliczny fetor, który zdradzał jego obecność jeszcze zanim ciężkie kroki dobiegły do drzwi. To, co miało się wydarzyć w tym pokoju, miało stać się jedną z najokrutniejszych i najtrwalszych zniesławień w historii. Przez wieki oficjalna historia twierdziła, że Anna Kleve została odrzucona, ponieważ jej ciało wydzielało nieznośny zapach gnijącej ryby. Kłamstwo mające chronić ego króla, który nie potrafił zmierzyć się z własnym upadkiem. Prawda tamtej zimowej nocy była inna. Tylko jedno ciało ulegało rozkładowi i nie było to ciało młodej królowej. Bezduszność absolutnego monarchy miała wkrótce przemienić się w publiczne upokorzenie niewinnej kobiety, zapoczątkowując skandal, który wciąż odbija się echem w korytarzach historii jako echo zranionej dumy. Aby zrozumieć skalę tragedii, jaka czekała Annę Kleve, trzeba cofnąć się do jesieni 1539 roku. Europa była jak krwawa szachownica, na której religia i władza pożerały się nawzajem z niespotykaną dotąd brutalnością. Henryk VIII znajdował się w sytuacji niezwykle niebezpiecznej. Został ekskomunikowany przez papieża i otoczony groźbami wielkich katolickich mocarstw Francji i Hiszpanii.
Angielski monarcha czuł się odizolowany na własnej wyspie. Jego dwór był gniazdem intryg, gdzie przetrwanie zależało od zdolności do wydania potomków i utrzymania sojuszy, które miały zapobiec inwazji. Thomas Cromwell, przebiegły sekretarz i architekt reformy angielskiej, wiedział, że los dynastii Tudorów wisi na bardzo cienkiej nici. Potrzebna była figura, która ochroniłaby królestwo. I tą figurą było strategiczne małżeństwo z protestanckimi księstwami niemieckimi. Anna, córka księcia Kleve, pojawiała się w raportach dyplomatycznych jako idealna kandydatka. Ale w Whitehall powietrze nadal było przesycone duchami trzech kobiet, które wcześniej zajmowały łóżko króla, których cienie surowo ostrzegały każdą nową pretendentkę. Katarzyna Aragońska, dumna hiszpańska księżniczka, została odrzucona i odtrącona po dziesięcioleciach służby za to, że nie mogła dać żywego syna. Anna Boleyn, dla której Henryk zerwał z Rzymem, zakończyła pod zimnym mieczem oskarżona o zdradę i cudzołóstwo. Zarzuty wymyślone przez koronę. Jane Seymour, jedyna, która dała mu upragnionego księcia, spoczywała pod chłodnym kamieniem grobu w Windsorze, zmarła na gorączkę poporodową. Henryk szukał czwartej żony, ale nie z miłości. Jego motywacja była toksyczną mieszanką potrzeby politycznej i nienasyconej próżności. Choć jego ciało było zniszczone i pokryte ranami, wciąż obsesyjnie pragnął estetycznej perfekcji. Wymagał od przyszłej żony piękna, które sam dawno utracił. Aby upewnić się co do urody niemieckiej kandydatki, wysłał Hansa Holbeina młodszego, oficjalnego malarza dworu i mistrza renesansowego detalu. Holbein odnalazł w Niemczech kobietę o spokojnych rysach, łagodnym spojrzeniu i jasnych oczach, świadom, że jego pędzel niesie los imperium. Jej portret stał się arcydziełem wizualnej dyplomacji. Uchwycił jej porcelanową skórę, prosty nos i małe usta, zgodnie z kanonami piękna, które król uwielbiał. Gdy obraz dotarł do Anglii, Henryk był zachwycony. Nie zobaczył prawdziwej osoby, lecz miraż, który obiecywał mu przywrócenie wigoru i prestiżu utraconej młodości. Król nakazał natychmiast rozpocząć negocjacje, podpisując układ małżeński, który przesądzał los kobiety, która nigdy nie opuściła swojej ojczyzny. Anna Kleve stała się pionkiem poruszanym przez siły, których nie mogła kontrolować, przenoszona do obcego kraju, by spełnić fantazję, której jej przyszły małżonek nie był już w stanie utrzymać w rzeczywistości. Dla Anglii była nadzieją na kluczowy sojusz. Dla Henryka tylko dekoracyjnym trofeum mającym potwierdzić jego męskość przed dworem, który szeptał o pogarszającym się zdrowiu monarchy. Pułapka była zastawiona, a uczta upokorzeń cierpliwie oczekiwała swojej kolejnej ofiary. Podróż Anny ku nowemu życiu nie była triumfalnym orszakiem, jaki wyobrażała sobie w ogrodach Düsseldorf, lecz drogą przez kalwarię zimna, wiatru i miażdżącej samotności.
Przez tygodnie przemierzała Niderlandy pod szarym niebem w towarzystwie świty mówiącej językiem dla niej nieznanym, która obserwowała ją z mieszaniną ciekawości i litości. Zima 1539 roku była wyjątkowo okrutna. Burze na kanale La Manche opóźniały jej wyruszenie, zmuszając ją do pozostania w Calais, podczas gdy fale uderzały w kamienne mury. Anna czuła się całkowicie obca, zależna od portretu olejnego i nadziei, że jej narzeczony okaże się rycerzem, którego obiecywały kroniki. Tymczasem w Anglii niecierpliwość Henryka VIII przeradzała się w coś w rodzaju niemal dziecięcego podekscytowania. Jego próżność rosła w miarę, jak ciało ulegało rozpadowi, a on przekonał się, że Anna ucieleśnia nordycką perfekcję. Pragnął spotkania godnego dawnych romansów rycerskich, magicznej chwili, która zmazałaby lata chorób i niepowodzenia wcześniejszych małżeństw. 1 stycznia 1540 roku monarcha złamał wszelkie protokoły i wyruszył do Rochester, by zaskoczyć swoją narzeczoną. Nie zrobił tego jako król, lecz przebrany za posłańca, podążając za tradycją miłości dworskiej, w której prawdziwy kochanek powinien być rozpoznany po duszy, a nie po randze czy stroju. Był to, choć nieświadomie, najbardziej katastrofalny błąd jego panowania. Gdy Henryk wtargnął do pokoju Anny, okryty podróżnym płaszczem i ukrywający zmęczoną twarz, doszło do brutalnego zderzenia fantazji z rzeczywistością. Anna stała przy oknie, melancholijnie podziwiając angielski krajobraz, gdy nagle pojawił się ten korpulentny mężczyzna o ciężkim oddechu. Nie dostrzegła legendarnych władców ani dziedziców Tudorów. Zobaczyła nieznajomego, otyłego, zaniedbanego przez podróż, z zapachem zdradzającym jego wewnętrzne choroby. Zdezorientowana jego słabym niemieckim i brakiem dworskiej etykiety, Anna potraktowała go chłodną obojętnością, jaką dama jej rangi okazywała natrętnym służkom. Odmówiwszy mu bez zamiaru, głęboko zraniła jedyną rzecz, którą Henryk cenił bardziej niż koronę, swoją męską dumę. Król, człowiek, który stawiał czoła Rzymowi i stracił ministrów na gilotynie, poczuł się upokorzony w oczach swojego dworu. Rozczarowanie było natychmiastowe i brutalne. W tym momencie portret Hansa Holbeina przestał być obietnicą uroku, a stał się politycznym oszustwem. Henryk nie dostrzegł w Annie spokojnej twarzy, którą podziwiał na płótnie. Zobaczył kobietę, która nie znała gry dworskiego uwodzenia, a co gorsza, spojrzała na niego z pogardą. Dla niego piękno było powiązane z władzą. Anna przestała być piękna w chwili, gdy nie uklękła przed jego obecnością przebranej za posłańca.
Tej samej nocy, wracając do Greenwich swoją królewską łodzią, jej milczenie było groźniejsze niż jakikolwiek krzyk. Gdy w końcu rozmawiał z Thomasem Cromwellem, jego głos nie wyrażał smutku, lecz skumulowaną wściekłość zwiastującą burzę. Henryk zapewniał, że w Annie nie znajduje nic atrakcyjnego, opisując ją z taką okrutną dokładnością, że starał się odbudować swoje zranione ego. W ten sposób narodziło się niesławne porównanie, które zaważyło na losach królowej, twierdzenie, że wysłano mu kobietę z twarzą flamandzkiego konia. Układ małżeński był już podpisany, a ambasadorzy czekali, lecz serce króla już wydało wyrok w tej sprawie. Anna Kleve, uwięziona na dworze, którego nie rozumiała, u boku mężczyzny, który ją nie cierpiał, wchodziła do złotej klatki, w której powietrze zaczynało brakować. Sojusz polityczny pozostawał nienaruszony, ale osobista tragedia dopiero zaczynała się rozwijać. Ceremonia 6 stycznia 1540 roku w Greenwich stała się widowiskiem hipokryzji bez precedensu. Przed zagranicznymi ambasadorami i angielską szlachtą Henryk Unecho prezentował się w najlepszym stroju, uśmiechając się uprzejmie, podczas gdy w jego wnętrzu fermentowała trucizna urazy. Anna, promienna w sukni wyszywanej złotymi nićmi, wykonywała każdy krok protokołu z godnością, która przewyższała jej brak znajomości języka. To, co miało być kulminacją politycznego sojuszu, przemieniło się w początek prywatnej katastrofy. Choć kaplica królewska była nasycona kadzidłem, święty dym nie potrafił zamaskować napięcia bijącego od monarchy, który już przed ostatnim błogosławieństwem księdza zdecydował o losie swojego małżeństwa. Gdy zapadła noc, protokół Tudorów wymagał sprawdzenia, czy związek został skonsumowany. Nie była to tylko prywatna sprawa. Była to kwestia państwowa, której rozstrzygnięcie bezpośrednio wpływało na stabilność królestwa. Henryk wszedł do komnaty małżeńskiej w towarzystwie Thomasa Cromwella, lorda Chamberlaina i kilku wysokich dworzan. Anna leżała pośród karmazynowych poduszek, respektując ciszę narzuconą jej niemieckim wychowaniem. To, co wydarzyło się przez te 2 godziny w komnacie Greenwich, stało się jednym z najbardziej przekłamanych sekretów brytyjskiej korony. Henryk Zebisiu, niegdyś porównywany do Boga Słońca za swoją siłę i męskość, zmierzył się z nieprzekraczalnymi granicami własnego zniszczonego ciała. Jego organizm opowiadał historię dekadencji, której jego ego nie chciało przyjąć. W wieku 48 lat król cierpiał konsekwencje wieloletnich nadmiarów i źle leczonych chorób. Skrajna otyłość utrudniała jakikolwiek ruch, lecz najpoważniejszym problemem była żylakowa rana na lewej nodze, otwarta rana, która nieustannie ropiała, a jej infekcja wpływała na krążenie i funkcje sercowo-naczyniowe.
Nowoczesne badania medyczne sugerują również, że cierpiał na niezdiagnozowaną cukrzycę i postępującą dysfunkcję erekcji, będące skutkiem urazów fizycznych oraz psychicznego załamania po odczuwanym odrzuceniu przez Annę w Rochester. Tamtej nocy król zawiódł. Jego męskość, filar wizerunku absolutnego monarchy, całkowicie wyparowała. Tudor nie mógł pozwolić sobie na impotencję. W nim spoczywała siła całego narodu. Ale jeśli król zawiódł, wina nie mogła spaść na niego. Wtedy Henryk wprowadził w życie Trao Joi Toi Loi, najbardziej wyrachowaną i bezwzględną transferencję winy w swoim życiu. Następnego ranka wezwał swojego lekarza królewskiego, dr Williama Bootsa, i z wyrazem twarzy jednocześnie poruszonym i opanowanym rzucił oskarżenie, które na zawsze splamiło reputację Anny. Twierdził, że nie mógł skonsumować małżeństwa, ponieważ ciało królowej było mu odrażające. Deklarował, że zbliżając się do niej poczuł zapach tak nieznośny i grzeszny, że jego zmysły całkowicie się zablokowały. Tak narodziła się legenda o zgnitej rybie. Było to starannie przygotowane kłamstwo, mające przemienić męską ułomność w rzekomą kobiecą patologię. Henryk nie ograniczył się do stwierdzenia, że Anna nie była mu atrakcyjna. Zapewniał, że jej ciało jest biologicznie nie do zniesienia. Plotki szybko przeniknęły z komnaty do korytarzy pałacu niczym cichy jad. Dworzanie, pragnąc zadowolić króla i zapewnić legalne rozwiązanie małżeństwa, zaczęli dorzucać szczegóły do tej zniesławiającej historii. Mówiono, że królowa ukrywała pod ciężkimi spódnicami straszliwe schorzenia, że jej wydzieliny świadczą o wewnętrznej zepsuciu, a jej damy musiały stosować mocne perfumy, by móc ją ubrać. Mechanizm władzy Tudorów ruszył, by podtrzymać kłamstwo. Świadectwa spisano miesiące później, podczas procesu unieważnienia małżeństwa, z chirurgiczną precyzją, celowo ignorując wszelkie głosy przeczące oficjalnej narracji. Żaden dokument nie wspominał o infekcyjnej ranie króla, ani jego fizycznej niezdolności. Cała wina spoczywała na higienie Anny. W codziennym życiu młoda królowa przestrzegała nienagannych zasad higieny, przewyższając nawet angielskie standardy. Regularnie się kąpała, codziennie używała wody różanej i świeżego lnu, lecz jej prawda nie miała miejsca w sądzie, którego jedynym celem było uwolnienie monarchy, by mógł szukać młodszej i płodniejszej żony. Tragedia nie tkwiła w braku intymności, lecz w moralnym upokorzeniu niewinnej kobiety. Henryk potrzebował, by Anna wydawała się zdeformowana i cuchnąca, by usprawiedliwić przed parlamentem decyzję o unieważnieniu małżeństwa. Zarzut zapachu stał się idealną bronią, niewidzialną, niemożliwą do udowodnienia, lecz niemożliwą do zatarcia. Impotencja króla została pogrzebana pod tonami oficjalnej dokumentacji, która obarczała winą ciało Anny, oznaczając ją piętnem, które znosiła z milczącą godnością.
Był to triumf męskiego ego nad rzeczywistością medyczną i początek wewnętrznego wygnania kobiety, która otoczona pałacami i klejnotami właśnie utraciła swoją człowieczość. W Greenwich tamtej nocy 1540 roku honor królowej został poświęcony, aby potężny król nie musiał przyznać, że stał się jedynie cieniem własnej legendy. Upadek osobistego imperium zawsze zaczyna się od polowania na winnego. Dla Henryka VII niepowodzenie jego czwartego małżeństwa nie było przypadkiem ani dyplomatyczną wpadką, lecz bezpośrednim ciosem w jego męskość i w autorytet, który jego korona wymagała narzucić, wyzwaniem, które domagało się natychmiastowej kary. Thomas Cromwell, przebiegły główny sekretarz, który kształtował nową władzę w Anglii na szczątkach dawnej wiary, znalazł się niebezpiecznie na krawędzi własnych ambicji. Jego błąd polegał nie tylko na przedstawieniu królowi żony, która nie budziła jego zmysłów, lecz także na ujawnieniu całemu dworowi biologicznej słabości lwa Anglii. 10 czerwca 1540 roku, pod palącym letnim słońcem nad londyńskimi wieżami, los Cromwella został przypieczętowany niespodziewaną przemocą. Został aresztowany w trakcie posiedzenia Rady Królewskiej, pozbawiony tytułów i oskarżony o zdradę i herezję. Człowiek, który wysyłał tylu na gilotynę, teraz szedł w odwrotnym kierunku, stając się więźniem Tower of London, oczekując ostrza topora podsycanego gniewem upokorzonego króla. Z upadkiem Cromwella Henryk nie tylko eliminował ministra, który wiedział zbyt wiele o jego impotencji, lecz także torował sobie drogę, by pozbyć się Anny Kleve. Tymczasem młoda królowa znalazła się w więzieniu z jedwabiu i protokołów, w pałacu, którego każdy mur zdawał się podsłuchiwać jej ruchy. Wiadomość o upadku jedynego sojusznika dotarła do niej jak ciemne przeczucie. Anna od razu zrozumiała, że na dworze Tudorów prawda była luksusem śmiertelnym. Wtedy przedstawiono jej ultimatum, mające złamać wszelką opór. Wysłannicy króla zaproponowali jej bezlitosny i cyniczny wybór. Przyjąć unieważnienie małżeństwa pod upokarzającym pretekstem, że związek nigdy nie został skonsumowany z powodu jej rzekomej fizycznej odrazy, albo stawić opór i zmierzyć się z procesem o zdradę, który nieuchronnie skończyłby się na szafocie. Anna nie potrzebowała przypomnień o losie tych, którzy przeciwstawiali się Henrykowi VIII. Cień Anny Boleyn, której głowa spadła 4 lata wcześniej na podstawie wymyślonych oskarżeń, wisiał groźnie nad każdym kątem jej komnat. Z pragmatyzmem i spokojem, który zaskoczył nawet jej oskarżycieli, Anna wybrała przetrwanie zamiast dumy. Podpisała dokumenty potwierdzające kłamstwo swojego męża, przyjmując piętno kobiety, która nie wzbudzała uczuć króla, w zamian za życie. 9 lipca 1540 roku parlament uznał małżeństwo za nieważne. Zaledwie 6 miesięcy po tamtej lodowatej nocy w Greenwich. Układ był zarówno hojnym, jak i strategicznym. W zamian za milczenie i współpracę Anna otrzymała znaczną roczną pensję, dożywotnie prawo korzystania z pałaców w Hever i Richmond oraz niezwykły tytuł honorowy ukochanej siostry króla. Anna Kleve właśnie wykonała najbardziej błyskotliwy polityczny manewr swojego życia. Zabezpieczyła swoje życie i majątek, lecz kosztem pozwolenia, by królewska propaganda zapisała jej imię obok oszczerstwa, które przetrwało wieki. Kupiła swoją wolność, sprzedając swoją reputację, podczas gdy Henryk rzucił się w ramiona nowej kochanki, wierząc, że jego honor został przywrócony dzięki upadkowi wiernego sługi i upokorzeniu królowej. Z bezpiecznej perspektywy swoich pałaców Anna Kleve obserwowała w milczeniu, jak mężczyzna, który ją poniżył, pożera się w paranoi i dekadencji. Przeżyła egzekucję swojej następczyni, młodej Katarzyny Howard, i była świadkiem śmierci Henryka VIII w 1547 roku, przemienionego w ciało niemal bezwładne. Podczas gdy ona spędzała ostatnie lata życia w wolności i bogactwie, maszyna propagandowa króla nadal działała, nabierając własnego, potwornego życia. Oficjalni kronikarze, tacy jak Edward Hall, zapisali zniekształconą wersję monarchy dla potomności. Pisali trującym atramentem, że król odnalazł w królowej takie wady ciała i higieny, że niemożliwe było skonsumowanie małżeństwa. Kroniki te nie były zwykłymi relacjami z komnaty, lecz wyrokami historycznymi, które pogrzebały reputację kobiety, która nie miała już głosu, by się bronić. Przez 4 wieki fałsz ten utrwalił się jako niekwestionowany fakt, przekazywany z pokolenia na pokolenie jako absolutna prawda. W XVII wieku historycy, tacy jak David Hume, bez wahania powielali oszczerstwo, twierdząc, że Anna Kleve cierpiała na tak odrażające wady fizyczne, że uniemożliwiały jakikolwiek królewski związek. Historię pisali zwycięzcy, przede wszystkim mężczyźni, którym zależało, by męskość monarchy pozostała nietknięta. W ten sposób Anna stała się postacią komiczną, brzydką i cuchnącą żoną, służącą za humorystyczną odskocznię w powieściach i sztukach teatralnych. Prawdziwa Anna Kleve, wykształcona, silna kobieta, dbająca o higienę znacznie bardziej rygorystycznie niż standardy swojej epoki, została pogrzebana pod wiekami uprzedzeń i politycznych intryg. Dopiero w XX wieku, gdy historycy zaczęli badać tajną korespondencję dyplomatyczną, ukrytą w europejskich archiwach, zaczęła wychodzić na jaw prawda.
Listy ambasadorów francuskich z Cesarstwa i Wenecji, ludzi niezwiązanych lojalnością wobec Henryka, ujawniały medyczną rzeczywistość, którą dwór w Greenwich próbował ukryć. To nie był nieprzyjemny zapach, który skłonił króla do odrzucenia Anny. To jego własne ciało, zniszczone przez otyłość, cukrzycę i gangrenę, niezdolne spełnić rolę kochanka. Impotencja Henryka została zamaskowana jako kobieca odraza, a oficjalna historia przemieniła jego porażkę w wadę królowej. Badania sądowo-medyczne i współczesne analizy potwierdzają, że podczas gdy Henryk VIII fizycznie się rozpadał, Anna żyła pełnią życia i zdrowia. Małżeństwo pozostawiło gorzką lekcję. Władza potrafi tworzyć równoległe rzeczywistości, by zakryć własne słabości, skazując niewinnych na dźwiganie win, które im nie przysługują. Dziś jej grób w Westminster jest prosty i przypomina ją jedynie jako ukochaną siostrę króla. Przez wieki świat akceptował fałsz monarchy, który wolał zrujnować reputację kobiety, niż zmierzyć się ze swoimi ograniczeniami. Anna Kleve nigdy nie miała zapachu, jaki jej przypisywano. Henryk VIII po prostu nie potrafił przyjąć własnej impotencji. Ta historia przypomina nam, jak absolutna władza przerzuca swoje błędy na najsłabszych, zamieniając kłamstwo w historię. Jeśli ta opowieść zmieniła twój sposób postrzegania przeszłości, podziel się nią. Prawda powinna zwyciężyć nad wiekami oszczerstw. Nie pozwólmy, by cienie propagandy dalej ukrywały to, co naprawdę się wydarzyło. Komentuj, subskrybuj i pomagaj odkrywać sekrety, które oficjalne relacje próbowały uciszyć.